Witam, witam. Second challenge festival is up and we have five new heroes, so it's time for review. In this video I will talk about Winifred. Uh, many players says that she will be second Khufu. Let's see if she's as good as he is. Winifred is nature faction wizard. If you give her emblems, she will have chance to deal extra damage for each active buff the enemy has. She's a part of Bard family, and Bard family supports other families and realms. Solo heroes get plus five percent mana generation. Uh, team members are solo heroes if they have no family or realm members in the team. Uh, that is cool for both players without strong troops and end game players with magic troop maxed. Basically, she, she'll make your team faster. She also has passive, reduces the effect of defense ailments by fifty percent. The effect applies to all enemies in battles. Okay, so this is really cool, but it's written like shit. Um, so for example, um, if you cast on opponents, uh, for example, minus thirty percent defense, just because you have Winnie in your team, they will receive minus forty-five percent defense. First I thought that, um, it's about defensive buffs, but it says defense ailments. So heroes like Morel, Louis, Frigg will be way stronger with Winnie in their team. So that is really good. Uh, she has seven ninety-one on attack, seven ninety-three on defense, and fourteen seventy on H P. These are really high and well-balanced stats. If you want to give her emblems, you should prioritize attack. She will have nine twenty-four on attack, eight nineteen on defense, and fifteen eighty-six on H P. With limit broken, of course, more. Mana speed is slow, so she needs twelve tiles to go off, but of course you can speed her up, um, with troops. Her Madrigal of Mayhem deals five hundred fifty percent damage to the target. The attack chains through all the enemies who are adjacent to any hit enemy and deals minor damage. All hit targets, uh, get minus fifty-four percent attack for five turns, and all hit targets are immune to new status effect buffs for five turns. So let's break it down.
Deals five hundred fifty percent damage to the target. Okay, so she hits like sniper, and this is one of the strongest hits in nature faction. On top of that, attack chains through enemies and deals minor damage. Minor damage in her case is two hundred seventy-five percent. So this is still nice damage, but of course any gap between enemies will break this chain. All hit targets get minus fifty-four percent attack for five turns. Minus fifty-four? Wow, that's huge. So, for example, Khufu with such a high debuff will hit you for only something like three hundred, maybe three fifty. That's crazy. And all hit targets are immune to new status effects for five turns. Okay, so she can block buffs. That's amazing one. Is Winnie good? Yes, she's great. Amazing stats. Bard family makes your team faster. Passive is great. Insane single target damage with nice chain. Huge attack debuff and buff block. I know she's slow, so some players won't like her, but for me it's not an issue. When I was making Khufu review, I said that he will be great both attack and defense. He was buffed and now we see, see him very often, but will Winnie be a second Khufu? In terms of damage, not really. But in terms of utility, yes, 'cause she's great. She can, she can't win battle with just one skill like Khufu, but she's also great debuffer. I don't think we'll see her on defense very often, 'cause it's hard to bench hero like Elna Daha, but on attack she'll be great support with high damage. But if you want to use her on defense, I would use her on flank. Green is pretty strong color on Titans, um, but she's good option. High attack stat, uh, minus fifty-four percent attack debuff, and also her passive, so Titan will get more, um, defense, um, debuff.
On Bloody Battle, speed matters. She's slow, but she's good. Um, if she will hit opponents, they will be in trouble, and minus fifty-four percent attack debuff can make your team, uh, safe for a while. On Buff Booster, she can be great. Um, she's slow, so probably she'll have some buffs before she'll hit. So one target will be down and chain will deal serious damage. On top of that, she'll reduce attack of all enemies and block all new buffs, so really cool option even with slow speed. And on Rush, she can be ready with six tiles, and let's be honest, her skill at very fast speed is insane. She's great choice on Rush. Overall, Winnie is amazing hero. Bard family bonus and passive brings new mechanics to the game. Her stats are amazing, damage is really good, and she's fantastic debuffer. Slow speed, so some players won't like her, but she's definitely worth tonics and ethers. I don't think she'll be very common on defense, um, but I bet we'll see her from time to time and she'll be real pain to face. So let me know what you think about her. If you like this video, please hit like button. If you don't wanna miss future reviews and test drives, remember to subscribe. Good luck with your summons and see you next time. Witam w polskiej wersji. Rozpoczął się drugi festiwal wyzwań i mamy pięć nowych postaci, więc czas na kolejną recenzję. W tym filmie opowiem więcej na temat Winifred. A wielu graczy porównuje ją z Kufu, mówi, że to będzie drugi Kufu. Zobaczmy, czy będzie tak dobra jak on. Winifred jest um, czarnoksiężnikiem frakcji natury. Jeśli dacie jej talenty, będzie miała szansę zadać dodatkowe obrażenia za każde aktywne podbicie na przeciwniku. Jest częścią rodziny bardów. Rodzina bardów wspiera inne rodziny i królestwa. Bohaterowie solowi zyskują plus pięć procent generacji many. Członków drużyny uznaje się za bohaterów solowych, jeśli w drużynie nie ma nikogo z ich rodziny lub królestwa. Ok, więc to jest bardzo dobry bonus zarówno dla graczy, którzy nie mają dobrych oddziałów, jak i dla graczy z tej półki endgame, którzy mają e, zmaksowane oddziały magiczne. Um, upraszczając, ona sprawia, że wasza drużyna jest szybsza.
Dodatkowo ma umiejętność pasywną. Zmniejsza efekt dolegliwości obronnych o pięćdziesiąt procent. Efekt dotyczy wszystkich wrogów w bitwie. I to jest po prostu napisane jak gówno. Em, natomiast z angielskiej wersji też średnio można się dowiedzieć, o co chodzi. I na początku myślałem, ok, jeśli zmniejsza efekt, no to chodzi o to, że jak jest o pięćdziesiąt procent, no to jak przeciwnik sobie rzuci podbicie, to to podbicie będzie o połowę słabsze. Ale nie, tu chodzi o coś innego. Um, bo co ciekawe, jeżeli coś jest obniżane, to zazwyczaj jest minus pięćdziesiąt procent, tu jest plus pięćdziesiąt procent, więc o co tak naprawdę tu chodzi? Generalnie, jeśli używacie na przykład postaci, która obniża obronę przeciwnikowi, na przykład o trzydzieści procent, to z racji tego, że macie, ym, w drużynie Winifred, ta obrona będzie zmniejszona o czterdzieści pięć procent. Przynajmniej tak to rozumiem z zapisów w różnych językach. Um, Winifred ma siedemset dziewięćdziesiąt jeden ataku, siedemset dziewięćdziesiąt trzy obrony i tysiąc czterysta siedemdziesiąt, um, punktów życia, więc to są bardzo dobre i świetnie zbalansowane statystyki. Jeśli chcecie dać jej talenty, ja bym szedł totalnie ścieżką ataku. Będzie miała dziewięćset dwadzieścia cztery ataku, osiemset dziewiętnaście obrony i tysiąc pięćset osiemdziesiąt sześć punktów życia. Z przełamanym limitem zdecydowanie więcej. Szybkość many jest wolna, więc potrzebuje dwunastu klocków, żeby się załadować. Natomiast oczywiście można ją przyspieszyć, używając oddziałów. Jej mandrygał zamętu zadaje pięćset pięćdziesiąt procent obrażeń celowi. Atak przechodzi kolejno po wszystkich wrogach sąsiadujących z trafionymi nieprzyjaciółmi i zadaje niewielkie obrażenia. Wszystkie trafione cele otrzymują minus pięćdziesiąt cztery procent do ataku przez pięć tur. Wszystkie trafione cele są odporne na nowe wzmocnienia ze statusu przez pięć tur. Ok, rozbijmy to na mniejsze. Zadaje pięćset pięćdziesiąt procent obrażeń celowi. Ok, więc uderza jak snajper i jeśli mam być szczery, to jest jedno z najsilniejszych uderzeń w kolorze zielonym. Um, natomiast dodatkowo jej atak przechodzi jako łańcuch po kolejnych sąsiadujących, e, celach i zadaje niewielkie obrażenia. Niewielkie obrażenia w jej przypadku to jest dwieście siedemdziesiąt pięć procent, em, obrażeń, więc to nadal są dosyć dobre obrażenia. Natomiast oczywiście pamiętajmy, że dowolna przerwa, e, między celami przerywa taki łańcuch. Wszystkie trafione cele otrzymują minus pięćdziesiąt cztery procent ataku przez pięć tur.
Minus pięćdziesiąt cztery procent? Wow, to jest naprawdę dużo, więc dla przykładu, jeśli ż-, obniżycie w ten sposób atak takiemu Kufu, a to z tak dużym obniżeniem on uderzy was za ledwie coś jak trzysta pięćdziesiąt obrażeń, więc to jest w przypadku Kufu tak naprawdę tyle co nic. Wszyscy trafieni przeciwnicy są odporni na, e, nowe podbicia przez pięć tur. Okej, więc dodatkowo blokuje podbicia i to jest fantastyczna rzecz. Czy Winnie jest dobra? Tak, jest świetna. Fantastyczne statystyki, rodzina bardów, która sprawia, że wasza drużyna jest szybsza, um, fajna pasywka, niesamowite uderzenie w pojedynczy cel z dodatkowym łańcuchem w innych przeciwników, ogromne obniżenie ataku plus blokowanie podbić. Wiem, że jest wolna, więc, e, niektórzy gracze mogą jej nie lubić. Natomiast dla mnie jej szybkość many to nie jest problem. A kiedy robiłem recenzję Kufu, mówiłem, że to będzie świetna postać zarówno do ataku, jak i obrony. Um, Kufu dostał później podbicie i teraz widzimy go bardzo często w obronach i nikt nie chce być przez niego trafiony. Natomiast czy Winnie będzie drugim Kufu? A jeśli spojrzymy na same obrażenia, to nie do końca. Natomiast jeśli spojrzymy na jej użyteczność, to zdecydowanie tak, bo jest fantastyczna. Nie potrafi wygrać walki tak jak Kufu jednym specem, natomiast świetnie osłabia też przeciwników, więc sprawia, że ta walka, dokończenie tej walki to już będzie formalność. A nie wiem, czy będziemy ją widzieć bardzo często w obronie, ponieważ ciężko jest posadzić na ławce takie postacie jak na przykład Elnadaha. Natomiast w ataku będzie świetnym bohaterem wspierającym, przy okazji zadającym ogromne obrażenia. E, natomiast jeśli chcecie jej używać w obronie, to ja bym ją dał na, e, flankę. E, zielony jest dosyć silnym kolorem na tytanach, em, natomiast ona jest całkiem niezłą opcją. Dosyć wysoka statystyka ataku, obniżenie ataku tytana o minus, e, pięćdziesiąt cztery procent jest świetne, więc to może ułatwić Wam walkę. No jeśli ta pasywka działa tak, jak myślę, że działa, em, dajcie znać, jeśli testowaliście, to możecie dodatkowo obniżyć mocniej obronę takiemu tytanowi. E, na krwawych jadkach szybkość ma znaczenie. E, ona jest wolna, więc, e, pytanie, czy chcemy używać wolną postać na krwawej jatce.
Winnie jest dobra, a jeśli uderzy wszystkich przeciwników, będą mieli wielki problem. Dodatkowo obniży im o pięćdziesiąt cztery procent atak, więc to da ci dużo więcej czasu na rozegranie walki. Na podbitych ulepszeniach będzie świetna, a jest wolna, więc zanim uderzy, prawdopodobnie będzie miała na sobie jakieś podbicia, a więc właściwie pierwszy cel, który uderzy, zginie. Dodatkowo łańcuch, który poleci dalej, zada spore obrażenia. Dodatkowo po raz kolejny obniży atak przeciwnikowi i zablokuje wszystkie podbicia, więc przeciwnik nie będzie mógł sobie rzucić kolejnych i w ten sposób zwiększyć sobie ataku. Będzie mógł, musiał się najpierw wyczyścić. Więc zdecydowanie jest bardzo fajną opcją na podbitych ulepszeniach, mimo wolnej many. Jeśli chodzi o szturm, tam jest gotowa po sześciu klockach i bądźmy szczerzy, jej umiejętność przy bardzo szybkiej manie to jest po prostu kosmos. Jest świetnym wyborem na szturmach. Podsumowując, Winnie jest fantastyczną postacią. Rodzina bardów, e, jej bonus i pasywki dają nam nową mechanikę gry, która jest świetna. Jej statystyki są rewelacyjne, obrażenia są bardzo duże i jest fantastycznym, em, supportem, który osłabia przeciwnika. A wolna mana dla niektórych graczy, to już mówiłem, może być problemem, dla mnie nie, a i moim zdaniem zdecydowanie jest warta napojów i przełamania limitu. A nie wiem, czy będzie bardzo popularna w obronach. Póki co pewnie niewiele osób ją trafiło, bo nie była wyróżniona. A natomiast myślę, że będziemy ją widywać od czasu do czasu i za każdym razem taka walka może być problematyczna. Nie będziecie chcieli, żeby was uderzyła. Dajcie znać, co o niej myślicie. Jeśli podobał Wam się ten film, dajcie łapkę w górę. Jeśli nie chcecie przegapić kolejnych recenzji czy testów, pamiętajcie, żeby subskrybować kanał. Powodzenia w Waszych przyzwaniach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.